O kurde, za dużo ich idzie, ja się chowam.
No właśnie. Wszyscy do bunkra.
Albo czekaj, można się... One idą gdzieś tam w bok, bo one chyba do... A nie, wykryły mnie. Chowam się.
Wykryły mnie.
Nic, na razie.
Aha, to sztabkę się przerabia.
No cześć.
Cześć. Sztabkę się przerabia na oślub.
Sztabkę czego? A, sztabkę plus...
Tylko sztabkę się kraftuje.
A, sztabkę, no, no, no.
Dobra, ja lubię pojemnik ten. Taki jest niebieski.
Ale jak, samą sztabkę?
No właśnie nie, poczekaj.
Nie, to sztabkę może z tym się miesza.
No właśnie nie.
Z ladem.
Jest obrazek sztabki na okładce.
Ej! Do bunkra, do bunkra!
User in your channel timed out.
Ja nie widzę, jestem w bunkrze. Chodźcie.
A nie to złe. Nie marnuj amunicji na nich. Lepiej z kuszy ich łoić.
Nie, lepiej z młotka.
Ja lubię kuszą.
Oj. O kuźwa. Uważaj, Boże, spokój. Będę mieć spokój.
No ładnie.
Ups, niech to panią trzeba.
Noż kurde, ruszył się.
Jesteś maza.
A teraz dostałam mocno. To już zawsze stało. To kuźwa, jakie wielkie krucące, ich nie da się zabić.
Wszystko się da. Dziękujemy. No to tu jeszcze łazi.
To wszystko?
No idzie następna horda.
Gdzie?
No tam gdzie dźwięk dobiega. Jezu, jak mnie tu wkurzają drabiny normalnie.
O matko. Co to jest?
Bądź to bądź, kusza jest najlepsza.
To ja schodzę na dół, ja cały ekwipunek. Nie chcę zginąć. Ale to woda.
To zaraz można wyjść na zewnątrz i ich pozbierać. Ale już zdechły.
No.